Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, by pomyśleć, że niektóre słowa mogą odmienić twoje życie w mniej niż czterdzieści osiem godzin? Tak, to prawda. Istnieje precyzyjny sposób na to, by uporządkować swój umysł, oczyścić go z toksycznych myśli i dostroić swoją energię tak, aby to, czego pragniesz, przestało być odległym marzeniem i stało się rzeczywistością. Jednak jest jeden kluczowy szczegół, o którym większość zapomina. Twój umysł musi być przygotowany. I właśnie w tym miejscu tak wielu przegrywa. Ile razy próbowałeś coś osiągnąć, tylko po to, by poczuć, że jakaś niewidzialna siła sabotuje każdy twój krok. Ta siła mieszka w tobie. Lęki, niepewności i urazy działają jak łańcuchy, które trzymają cię w miejscu, nawet kiedy próbujesz ruszyć naprzód. Dlatego pierwszy krok do szybkich rezultatów to zerwanie tych wewnętrznych więzów. To jak przetarcie zaparowanej szyby, dopiero gdy jest czysta, światło przechodzi w pełni. A to oczyszczanie zaczyna się od czegoś prostego, lecz potężnego, świadomego oddechu. Weź głęboki wdech. Wyobraź sobie, że uwalniasz każdą napiętą myśl, każde zmartwienie, każdy cień wątpliwości, który wciąż trwa. Przy każdym wdechu zrzucasz ciężar, którego nawet nie byłeś świadomy. To niezbędne, by twój umysł stał się żyzną glebą gotową przyjąć ziarna twoich najskrytszych pragnień. Bo dopóki będzie przepełniony hałasem i rozproszeniem, nie będzie w nim miejsca na coś nowego. Ale to dopiero początek głębszego procesu. Teraz, kiedy rozjaśniłeś swój umysł, pora odkryć, jak używać konkretnych słów i potężnych afirmacji, by wzmocnić swoją energię i zwiększyć zdolność manifestowania. To sekret, który niewielu naprawdę rozumie. Nauczysz się, jak zdefiniować intencję tak klarowną i precyzyjną, że wszechświat nie będzie mógł jej zignorować. Ale pamiętaj, samo pragnienie nie wystarczy. Jest ogromna różnica między chcieć a manifestować. I tę różnicę nazywamy świadomą intencją. Ile razy powtarzałeś sobie ogólnikowe zdania w stylu chcę być szczęśliwy albo chcę więcej pieniędzy? Bob Proctor uczył, że wszechświat odpowiada tylko na wyraźne komendy. Luźne życzenia są jak wiadomości rzucone na wiatr bez określonego kierunku. Twoja intencja musi być jak skupiona wiązka lasera, nakierowana na jeden punkt. Im bardziej szczegółowa, tym większa jej siła. Dlatego teraz weź kartkę i długopis. Zapisz swoje pragnienie w czasie teraźniejszym, tak jakby już było rzeczywistością, i opisz je szczegółowo. Kiedy zapiszesz coś takiego, mam pracę, która mnie spełnia i przynosi dziesięć tysięcy miesięcznie, zamieniasz abstrakcyjną myśl w coś namacalnego, prawdziwego. Ten prosty akt nie tylko za twoje pragnienie w rzeczywistości, ale też dostrają twój umysł do dokładnej częstotliwości tego, co chcesz przyciągnąć. Bo jeśli mówisz tylko chcę, twój umysł rozumie, że czegoś ci brakuje i wszechświat nadal daje ci brak. Ale kiedy mówisz i mam, twój umysł zaczyna wibrować pewności. Tym właśnie różnią się prawdziwi manifestatorzy Oni nie pragną, oni stwierdzają. Gdy już ustanowisz tę krystalicznie czystą intencję, zaczyna się dziać coś niezwykłego. Zauważasz, że okazje pojawiają się niemal jak za sprawą magii. Ale wciąż pozostaje jeszcze jeden krok – przygotowanie przestrzeni, w której żyjesz, by mogła utrzymać tę nową wibrację. Niewielu dostrzega, że fizyczne otoczenie odzwierciedla ich umysł. Zagracone pomieszczenie o stagnującej energii jest jak próba zasiania nasion w glebie pełnej kamieni. Najpierw pozbądź się nadmiaru. Niepotrzebne przedmioty niosą wspomnienia i wibracje przeszłości, które blokują przepływ nowego. Po pozbyciu się tego, co zbędne, podnieś energię swojego otoczenia. Zapal kadzidło i wyobraź sobie, jak dym rozprasza całą negatywność. Jeśli wolisz, rozprowadź po pomieszczeniach olejki eteryczne, na przykład lawendowy, eukaliptusowy lub rozmarynowy, aby wzmocnić harmonię. Kryształy, takie jak ametyst albo przejrzysty kwarc, też mogą pomóc, działając jak anteny wysokiej częstotliwości, które dostrajają twoją przestrzeń do wszechświata. Pamiętaj, każdy gest wykonuj z intencją otwarcia się na nowe, pokazując się światowi, że jesteś gotów. Teraz, gdy twój umysł i przestrzeń są już w harmonii, nadszedł moment na ostatnią iskrę, podniesienie własnej wewnętrznej wibracji. To, co wysyłasz, przyciągasz. Wdzięczność i emocjonalna wizualizacja to najpotężniejsze klucze do tego procesu. Wszechświat nie odpowiada na to, co myślisz, że chcesz, ale na to, co czujesz jako rzeczywistość. Jeśli w tobie jest lęk lub poczucie braku, przyciągniesz więcej tego samego. Ale gdy pielęgnujesz wdzięczność i radość, stajesz się magnesem dla pozytywnych doświadczeń. Weź zeszyt i codziennie rano i wieczorem zapisz trzy powody do wdzięczności. Uwzględnij nie tylko to, co już masz, ale także to, co właśnie manifestujesz, tak jakbyś już to otrzymał. Na przykład, jestem wdzięczny za wspaniałą pracę, która już jest częścią mojego życia. To zaprogramuje twój umysł, by przyjął nową rzeczywistość. Potem zamknij oczy i wyobraź sobie ze wszystkimi szczegółami, jak wygląda życie z twoim spełnionym pragnieniem. Poczuj radość, spokój, ekscytację w każdej komórce. Ale nie popełniaj błędu, który popełnia wielu. Nie wizualizuj przez kilka minut, a potem wracaj do wątpliwości. Ta podniesiona wibracja musi być pielęgnowana codziennie, jak płomień, który trzeba stale podsycać, by nie zgasł. I wreszcie, zaufaj, BOB Proctor powtarzał, że prawdziwa pewność to nie przelotna myśl, lecz głęboka wiara, że wszechświat działa na twoją korzyść, nawet jeśli jeszcze nie widzisz efektów. Im bardziej próbujesz wymuszać, tym więcej stawiasz oporu. To jak piasek, który wypada z pomiędzy palców, gdy go ściskasz. Magia zaczyna działać dopiero wtedy, gdy odpuszczasz, ufasz i pozwalasz. To nie oznacza siedzenia z założonymi rękami, lecz działanie z inspiracji. Taka inspiracja objawia się nagłym impulsem, pomysłem, który pojawia się znikąd, tą niewytłumaczalną chęcią, by podjąć właściwe działanie we właściwym momencie. To właśnie są znaki od wszechświata, które prowadzą cię w kierunku przeznaczenia, które już na ciebie czeka. Naucz się je dostrzegać i podążaj za nimi bez wahania. W ten sposób odmieniasz swoje życie nie w ciągu lat, lecz zaledwie czterdzieści osiem godzin. Działania inspirowane nie pojawiają się wtedy, gdy jesteś niespokojny albo pochłonięty brakiem tego, czego pragniesz. Przychodzą wtedy, gdy twoja pewność jest silna, a ty jesteś spokojny, świadomy, że to, czego szukasz, już zmierza w twoją stronę. Dam ci prosty przykład. Znasz ten projekt, który odkładasz, czekając na idealny moment. Może właśnie teraz nadszedł czas, by zrobić pierwszy krok. Albo ta intuicja, która podpowiada ci, żeby wysłać wiadomość albo spróbować czegoś nowego. To może być wszechświat otwierający przed tobą drzwi. Sekret jest prosty. Działaj, ale z lekkością. Nie chodzi o to, żeby desperacko gonić za tym, czego pragniesz. Chodzi o to, by dostrzegać subtelne znaki, jakie wszechświat stawia na twojej drodze i pozwolić sobie podążać za naturalnym biegiem wydarzeń. Gdzie łączysz zaufanie z działaniami płynącymi z inspiracji, tworzysz potężną siłę, jakbyś skoczył do rzeki, która niesie cię we właściwą stronę zamiast zmagać się z nurtem. Jest jednak jeszcze jeden kluczowy element, który zamyka ten cykl w doskonały sposób – oddanie. Nawet po tym, jak działałeś z inspiracji, musisz wykonać skok wiary i pozwolić się światowi zrobić swoje. Wyobraź sobie, że sadzisz nasiono w żyznej glebie, podlewasz je, dbasz i wystawiasz na słońce. A teraz wyobraź sobie, że co pięć minut wykopujesz je, by sprawdzić, czy już kiełkuje. Zniszczyłbyś jego szansę na wzrost. Z manifestacją jest dokładnie tak samo. Po całym wysiłku musisz zaufać, że twoje nasiono się rozwija, nawet jeśli jeszcze nie widzisz rezultatów. Oddanie nie oznacza rezygnacji z marzenia, lecz porzucenie obsesyjnej potrzeby kontrolowania każdego szczegółu. Kiedy kurczowo trzyma się efektu, wysyłasz energię braku i desperacji. A wszechświat, niczym lustro, odbija dokładnie te wibracje niedostatku. Oddanie jest w istocie aktem głębokiej wiary. To zaufanie, że kiedy już zrobiłeś wszystko, co było w twojej mocy, resztą zajmie się wszechświat. To jakby zrobić krok w tył i w spokoju obserwować rozwój swojego dzieła. Nawet jeśli efekt nie pojawi się dokładnie w takiej formie, jaką sobie wyobrażałeś, pamiętaj, że wszechświat widzi więcej i często przynosi ci coś jeszcze lepszego niż to, o co prosiłeś. Aby ułatwić ten proces, praktykuj medytację oddania. Usiądź w ciszy, Weź głęboki oddech i wyobraź sobie swoje pragnienie jako jasne światło, które wypuszczasz w stronę wszechświata. Poczuj, jak wkładasz to światło w ręce wyższej siły, pewien, że zostanie otoczony troską. Zakończ tę praktykę autentycznym uczuciem wdzięczności, jakbyś już otrzymał to, o co prosisz, a nawet coś jeszcze piękniejszego. Potem żyj dalej z lekkością. Utrzymuj swoją wibrację wysoko, działaj z inspiracją i pozwól sobie cieszyć się każdym momentem, nie sprawdzając nerwowo, czy efekt już nadszedł. Prawdziwa moc manifestacji tkwi w radości samej podróży, przy jednoczesnym zaufaniu, że wszechświat nieustannie pracuje na twoją korzyść. Zastanów się teraz. Przeszedłeś już wszystkie kroki, by zamanifestować swoje pragnienia w mniej niż czterdzieści osiem godzin. Oczyściłeś umysł, określiłeś wyraźne intencje, przygotowałeś otoczenie, podniosłeś energię, działałeś z inspiracją i wreszcie nauczyłeś się oddawać kontrolę. Wszechświat odpowiada na to, co wibrujesz. Bob Proctor powtarzał, że sekret nie tkwi tylko w przyciąganiu tego, czego się chce, lecz stawaniu się lepszą wersją samego siebie po drodze. Bo w końcu chodzi nie tylko o zdobycie rzeczy zewnętrznych, lecz o stworzenie życia harmonii z twoją prawdziwą esencją. Teraz wszystko zależy od ciebie. Wprowadź w życie to, czego się nauczyłeś, i zobacz, jak twoja rzeczywistość może zmienić się szybciej, niż kiedykolwiek przypuszczałeś. Wszechświat już słucha. Pytanie brzmi, czy ty jesteś gotów, by przyjąć?